Dobrze. O, a tu pierwsza nasza walka w tej jaskini i zobaczymy. O, Bóg Kaczek, czyli Pokemony robaki, Weedle, o super. Na nich oczywiście Peck będzie super efektywny. O, tam mało życia mi zostało, minimalnie wręcz, no ale trudno. Dobra, może jakiś nowy Pokemon w końcu. Kurde, ale myślałem, że go zabiję, a życie zostawił, dobrze. Kakuna. O, za niego więcej expa będzie, z nim to ja mogę walczyć. Tego też pewnie nie zabiję. No, ten jeszcze mniej zabiję. Dobra, zwiększasz sobie obronę. No fizykiem cię atakuje, ale i tak cię wykończę, więc... No tak. Dobra, wygraliśmy. Trochę tam kasy i tu chyba też. Tak, jest tu Pokeball. Czy nas coś atakuje? Geodude. Pamiętacie tego Pokemona pewnie dobrze, bo miał go Brock i wcale nie był takim trudnym przeciwnikiem. Pokażę wam, jak wygląda Double Kick. I widzicie, dwa razy atakuje. Dobra, ten mood sportu używamy go dziobaniem chyba wykończymy, bo kurde, sorry, myślałem, że to wystarczy, a tak. Dobra, już będę wiedzieć na przyszłość. Dobra, bierzemy Pokeballa. Paraliż Heal, spoko. Leczy paraliż, jak możecie się domyśleć, przyda się znowu. Kurde, żałuję, że serii Peli nie kupiłem teraz. Dobra, ale tego już załatwiamy. Z nią jeszcze walczymy, dobra. Dobra, Lacetris. Nawet nie tak źle wygląda. O. Clefairy, typ normalny. Co ja mogę o tym Pokemonie powiedzieć? Można go złapać tylko w tej górze. Więc oczywiście nasz ruch walczący będzie super efektywny. To jest bardzo rzadki Pokemon. Ale nigdy mi się tak bardzo nie podobał. Jakiś tak silny nie jest, więc nigdy nawet nie myślałem, żeby go złapać, szczerze. A można go tu znaleźć. O, jego specjalną umiejętność Cute Charm. To chyba zwiększa jego spec obronę. Nie jestem pewien, ale... Dobra, śpimy, kurde. Mamy jakiś... Nie Pogl, tylko Torn. Dobra, mamy coś? Nie, nie mamy chyba. No, nie mamy, tak jak myślałem. Dobra. Musiłem poczekać, aż się nie obudzimy. Double slap, dobrze, że nie trafi. O, kurde. Obniża nam atak, spoko, ale masz tak mało życia, że ci i tak cię wykończymy. O, Bisu użył jak śpimy. Mądry on jest. Dobra. O, zdołał jednak zaatakować. A nie, to chyba akurat to był ruch bodajże i on sprawił, że jesteśmy zakochani w nim i... Ale to działa tylko na płeć przeciwną i wtedy nie możemy